Bo to jest, co teraz jest? Adaptacja korekcji mieszanki, tak?
No wszystko to tam jest, nie? Tylko zrobiłem teraz na, wiesz, na wykresach.
Aha. Ale ta lambda jak pojebana.
No ona się już małych tych porusza, nie?
Mhm, aha.
No jakoś tam są zajebiste skoki, nie?
Tylko jak wiem, że ona chyba nie powinna tak, kurwa. Ona wiem, że przy jakiejś wartości tam powinna totalnie być.
A to nie jest chyba też taka, taka powiedzmy, jak masz w innych napięcie, nie?
Powinno chyba być. A teraz jest cały czas to samo? Nie. Coś, coś tu nie ten. Czy ona powinna być blisko jeden?